Są u mnie, są... Ty! Patrzcie, ej, jak to jest teraz świetnie! W dzisiejszym odcinku będziemy udawać sprzedawcę Bendera, u którego możemy kupić najnowszą mityczną broń. Bendera będziemy udawać na jego lokacji, czyli na jego statku oraz w miejscu, w którym sprzedaje on mityczne przedmioty. Czy uda nam się kogoś nabrać? Oglądajcie do samego końca. Oczywiście lokacja, na którą lecimy, jest to dokładnie lokalizacja sprzedawcy Bendera. Co ciekawe, ma on nawet swój statek wbity w ten budynek. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy udawać go totalnie w dwóch miejscach. Ja będę na statku, Zakrzak będzie sprzedawcą i proponuję lecieć może tutaj, żebyśmy mieli jakieś podstawowe rzeczy. Zbieramy wszystko i ja jestem mega ciekaw, czy ktoś na to się nabierze.
Rafa, powiem ci, że na Mega City poleciało tak na moje oko z 15 osób, więc trollować to my na pewno kogo będziemy mieli. O, tutaj <laughs> się trochę do jednej skrzynki przytegowaliśmy.
Ja sobie podebrałem od ciebie fotki, więc zbieramy wszystko, co się da i wydaje mi się, że tego ziomeczka dobrze by było wyeliminować na daleko i dopiero tam... O, ej, to jest idealne, co ja tutaj mam. Stary, ja go likwiduję, tylko nie wiem, czy on mi się respi. Ej, on się nie respi z takiej odległości? O co tu chodzi, widzowie? Także ja będę musiał podejść, zlikwiduję go, no i zaczniemy trollować ludzi.
Ej, ale to jest mega dziwne, że on się nie respi, chyba że my o czymś nie wiemy i na przykład Bendera, nie wiem, no przestawili czy coś. Chociaż to jest raczej wątpliwe i to się nie stało. Idźmy zobaczyć na blisko.
Właśnie ja proponuję podejść tutaj dosyć blisko, ale w razie czego będziemy się trzymać z daleka od tego miejsca. Stary, zróbmy tak, ja tutaj wybuduję dach, czekaj, o może, aha, ej, czemu tu się nie... Ej, czemu tu się nie da budować, o co tu chodzi? Dobra, zróbmy sobie to w ten sposób. Ja go likwiduję na tą chwilę, dobra, 168 dostał i bum.
Ja mu też tutaj daję laser. Okej, nie ma go, żegnamy.
Ej, więc wygląda to naprawdę dobrze. Właśnie, skasujmy sobie to i dobrze by było jeszcze, ja bym jeszcze stąd lekko wycofał. Mamy tutaj launchpada i przelećmy po prostu gdzieś jeszcze na jakąś lokację, żebyśmy mieli full leczenia, coś do strzelania i tak dalej, i tak dalej. I na Mega City jest mega dużo ludzi, więc no, wszystko wygląda jak na razie bardzo dobrze.
Tak jak mówisz, na Mega City jest dużo ludzi, więc raczej problemu z tym trollowaniem nie powinniśmy mieć, więc na spokojnie, uleczmy się, weźmy sobie macy, pozbierajmy i mamy rewolwer, widzowie. Oj, ale będzie się działo, z tego tak się dobrze gra.
Właśnie możemy tak zrobić, że ja będę go udawał, a ty będziesz mnie asekurował w razie czego i będziesz mu celował z tego rewolweru, no, w głowę. Zobaczmy w ogóle, jaka strefa. Strefa jest jak na razie na tą chwilę w porządku. Mam nadzieję, że będziemy ją mieli tutaj cały czas, ale no, jak wiecie, różnie z tą strefą jest. Ja tutaj jeszcze sobie wezmę jakiegoś perka, przygotuję w razie czego. Dobra, przerolujmy to. Dobra, wezmę sobie tego PM-a. Co my tutaj jeszcze mamy?
Aha, nie mamy nic. Dobra, ej, ja lecę w tamto miejsce i biorę emotkę kraba i będziemy tutaj to udawać. Więc ty możesz siedzieć tutaj na tym dachu, w razie czego, no i możesz mnie asekurować.
Dobra, no to ty, Rafa, w takim razie udawaj kraba, ja sobie ten daszek tak, o, tak lekko zrobię i gdy tylko ktoś będzie do ciebie strzelał, to ja mu trafiam tutaj tapa. Tylko mam jeden ammo, więc no, mogę trafić tylko jeden tap.
Więc słuchajcie, zaczynamy dokładnie od tego miejsca, gdzie jest sprzedawca. Ja udaję w tej chwili sprzedawcę, a później, pewnie w drugim podejściu, wejdziemy na ten statek i na tym statku postaramy się kogoś strollować. Wydaje mi się, że jest to do zrobienia. Bardzo dużo osób po tych dachach chodzi, więc naprawdę liczę na to, że tutaj będzie dobrze. Strefa chyba zaczyna przechodzić. Liczmy na to, że i dostaniemy tutaj jeszcze jedną strefę, ale w razie czego będziemy chodzić jako ten NPC, bo większość ludzi tak naprawdę nie wie, gdzie on jest.
Ja powiem ci, Rafa, właśnie o tym, że totalnie nie wiedziałem, gdzie jest ten NPC i ja szukałem tego przedmiotu w skrzynkach, tego jego mitycznego i zobaczymy, czy ktoś będzie chciał się skusić, żeby kupić ten item, czy nie, bo ja tak obserwuję tutaj okiem i widzę, że tam są goście. No są już coraz bliżej nas, tyle powiem.
Jak widzicie, ja sobie tutaj udaję kraba, wydaje mi się, że to dosyć mocno przypomina to, ale dobrze by było jeszcze wziąć emotkę ruchową i w ruchowej znaleźć Lorda Vadera. Tylko pytanie, gdzie on teraz będzie, także ja go szukam, no i zobaczymy, czy go znajdę.
To by była w sumie idealna emotka, bo Bender, z tego co mi się wydaje, to właśnie chodzi tą emotką Lorda Vadera. Jak każdy NPC tak naprawdę, tym marszem imperialnym, czy jak to tam się nazywa.
Dobra, mam, ej! Ej, mamy strefę jeszcze jedną. Dobra, widzowie, więc pierwsze podejście robimy dokładnie w tym miejscu, drugie podejście robimy tam. No i ja sobie chodzę tutaj jak... Ej, teraz wyglądam lepiej niż tym krabem, tak szczerze. Teraz wyglądam dużo lepiej i w razie czego, jak nie będziemy mieli kolejnej strefy, będziemy przechodzić po mapie i tworzyć własne lokacje. To będzie moim zdaniem mega spoko. Tylko pytanie, czy ktoś nam tutaj podejdzie. W ogóle moglibyśmy wejść na mega tilted, no bo tak jak mówię, no większość osób nie wie, gdzie jest ta lokacja. W sensie nie wie, gdzie jest lokacja tego NPC-ta i on naprawdę wygląda dosyć ciekawie.
Ja tak teraz tutaj obserwuję, obserwuję, w ogóle mam jakiś problem z głosem i oni cały czas walczą trochę daleko od nas. Wydaje mi się, że tak przy sejfie i to jest niepokojące, ale najwyżej zmienimy lokację i wtedy ktoś przyjdzie.
Podstawowe pytanie jest takie, czy ktoś z nich w ogóle skusi się na tego mityka? Ten mityk nie jest jakiś taki nie wiadomo jaki, więc może też być tak, że no po prostu oni no nawet tutaj nie podejdą, ale w razie czego możemy sobie tutaj chodzić po okolicy.
W takim razie czekamy, czekamy i czekamy, aż coś się wydarzy.
Ja wychodzę sobie teraz na te schody i postaram się przejść, bo oni otwierają safe. Ej, oni otwierają safe, więc ja sobie tutaj podglądnę na daleko. Nie wiem, czy ja ich będę stąd widział. Chyba wygląda na to, że nie. Ale ogólnie poleciała tu masa ludzi i w sumie, ej, możemy z tej lokacji też sobie tutaj lekko odejść. Dobra, oni są w sejfie, oni są w sejfie aktualnie. No nic, widzowie, ja sobie będę chodził tutaj po okolicy na tą chwilę.
To ja, Rafa, idę w takim razie trochę tak za tobą, wiesz, nie koło ciebie, ale będę tak twoim ochroniarzem, prawda? Będę tak tutaj twoim cieniem, o, tak to powiem.
Wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł, tylko tak rób, żeby cię oni nie widzieli w ogóle. Ja liczę na to, że oni jednak tutaj podejdą. Tylko po co oni by tu mogli iść? Na pewno ktoś powinien schodzić z tych lokacji, więc być może ktoś tutaj jeszcze do nas wejdzie.
Z tych lokacji myślisz, że zejdą? Miejmy nadzieję, że właśnie tak będzie, chociaż jest mało ludzi, 32 osoby to tak, no tak nie za dużo. Zobaczymy, ja mam obawy, że z pleców nikt nie przyjdzie, no ale czemu te chłopy tu nie przyszły? W sensie oni w ogóle tego miejsca Mega City nie dropili.
No to jest trochę słabe, że oni tutaj nie przyszli, ale jeszcze jest szansa, jeszcze jest szansa. Tylko pytanie, czy dostaniemy strefę. Jeśli nie dostaniemy, no to będziemy tworzyć własne lokacje.
Stary, mam jakieś dziwne przeczucie, że da nam dosłownie styczną strefę na Mega City. Szansa to pewnie jest z 1%, ale widzowie, może to się stanie. 3, 2, 1 i tutaj strefa, patrzcie, tu, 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 tu. No, styczna jednak, ale nie tutaj.
Ej, wygląda na to, że kogoś tutaj mamy. Wygląda kogoś na to, że kogoś tutaj mamy. I słuchajcie, ja sobie teraz przechodzę. Mam nadzieję, że oni nie będą do mnie chcieli strzelać. Ja udaję cały czas bota. Zakrzak, czy ty ich widzisz?
Ja ich nie widzę, ale nie wiem. O, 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 ty, do ciebie?
Ta. Ej, on nie może w ogóle trafić. Stary! Co jest, ty? On będzie...
Ty co?
Ta, on strzela, dobra, dobra, atakujemy go, atakujemy go. Dobra, nie ma go już.
Ty, ale co to było? Może ty miałeś jakąś moc, chłopie, nietrafialności, nie wiem.
No wyglądało to dziwnie, ale ktoś jeszcze do mnie strzela. Ja tutaj sobie udaję dalej. Słuchaj, na razie nie strzelaj do tych drugich, bo być może oni to... Tak, idzie ziomek. Idzie ziomek, ej, idzie ziomek. Stary, idzie. Ja udaję bota dalej. Być może on tutaj do nas przyjdzie. Teraz robimy to trochę inaczej, ponieważ jesteśmy w dwójkę, chodzimy za Benderem i dobrze by było odejść od niego dosyć daleko. Jesteśmy, załóżmy teraz jego pomagierami, no i liczymy na to, że ktoś skusi się tutaj na tą brońkę. Tam w ogóle ktoś leci, jest mega dużo osób na Mega City. Zakrzak, odejdźmy może troszeczkę tutaj dalej. Jak widzicie, mój ekwipunek jest tutaj mega dobry i dobrze by było, żeby ten Bender sobie poszedł bardziej w tamtą stronę, żeby on był bliżej ludzi, że tak powiem.
W ogóle najciekawsze w tym wszystkim jest to, że jeżeli oni nas zaatakują, czy tam jakieś strzały przelecą koło Bendera, to on zacznie do nich, widzowie, strzelać, więc ja jestem ciekawy, jak to będzie w ogóle wyglądało. No i miejmy nadzieję, że ktoś zaraz tutaj się zjawi.
Także my idziemy za nim, czekamy tutaj na pierwszych ludzi, no i przypominamy jeszcze, będziemy później na statku, więc tam wydaje mi się, że będzie się działo jeszcze więcej, ale czekajcie, czy tutaj ktoś nie przebiegał? Chyba wygląda na to, że nie. Ja muszę odejść od tego gościa, bo znowu on jakoś tutaj się za mną
Ja, Rafa, w takim razie też idę z tobą do tyłu, chociaż chętnie bym popatrzył, co tam się dzieje. Ja muszę zrobić tak, żeby zawsze ktoś z nas widział, czyli ja teraz będę szedł do przodu, jak ty będziesz szedł do przodu, to ja do tyłu. Jest, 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 stary, patrzy się, jest w szoku, nie strzela do mnie!
Ale gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on był?
Na dachu przed nami celował, tak do mnie celował, tak o do mnie celował z lunety i nie strzelał.
Oni naprawdę pewnie są w szoku, no bo widzą, ej, przecież tutaj chodził jeden, a nagle jest trzech. Może się coś zbagowało. A pewnie do niego nie dochodzi to, że jesteśmy właśnie celem. Ej, jestem celem, stary, i nie wiem, czy to właśnie nie jest z tego dachu gdzieś tam.
Ej, bo ten ziomek widzi, że ty masz skina Bendera, prawda? Chyba na zleceniu, jak się nie mylę. No to może być ciekawie za moment.
Wydaje mi się, że widzi, tylko pytanie, czy on się cofnął, czy on tam gdzieś nadal jest?
Teraz niestety nie wiem. Był na dachu i zszedł w prawą stronę, więc on mógł w sumie... On mógł pójść gdzieś tam na tabliczkę. Nie wiem do końca, gdzie ona jest, ale prawdopodobnie w tych okolicach.
Dobra, ja idę za tobą, trzymajcie kciuki, żeby to nie był ten, który mnie zaznaczył, bo będzie miał wtedy, że jest bliżej celu, więc pewnie się zorientuje, chociaż zobaczymy.
Ej, tam ktoś w ogóle wychodził przed chwilą, nie wiem, czy to widziałeś, się macy zbudowały. Byłyby jaja, gdyby ktoś tutaj przypłynął i wszedł od tyłu molo, bo tak to jeszcze w sumie nie mieliśmy.
Ja zabrałem tą pompę z ziemi, żeby tutaj nam nie trollowała, ale pytanie, czy są jeszcze ludzie tutaj? Na pewno jest ten jeden ziomek, ale czy ktoś jeszcze? Na pewno ktoś będzie chciał przyjść na safe, a zawsze możemy jeszcze tego gościa wynająć, żeby chodził z nami, więc to już w ogóle będzie mocne.
No to będzie mocne, tylko on będzie zadymiał, <laughs> gdy ktoś przyjdzie obok nas, więc z jednej strony to będzie dobre, a z drugiej strony może nas trochę zdradzić. Zależy, w którą stronę, wiesz, popatrzeć.
Ale nie wiem, Zakrzak, czy ty to widzisz? Zobacz, jaką my mamy idealną strefę teraz. Przecież to jest mega, totalnie mega mocne i faktycznie ta strefa może się nawet skończyć w tym miejscu.
No tak szczerze, to jest szalone. Tutaj szczęście nam, jak widać, bardzo dopisało. No ja myślę, stary, że kolejne dwie to mamy spokojnie.
Co dopiero tam na stacji ktoś się odrodził. Tutaj mamy znowu gości, którzy są 200 metrów od nas, dlatego że strzelają się z botem. Ktoś chyba już zabrał klucz, na to wygląda po minimapie, to można zobaczyć. No jest naprawdę tutaj konkretnie tak, że ktoś faktycznie może do nas przyjść. Jak widzicie, strefa już powoli dochodzi. Zobaczymy, czy dostaniemy kolejną. Dobrze by było, żeby to Mega City cały czas tutaj u nas było, bo każdy wtedy będzie do nas chodzić. 5, 4, 3, 2, 1. Zobaczmy, mamy strefę idealnie. Tak jest!
No to jest coś pięknego, widzowie. Dla kogoś, kto nagrywa taki odcinek, nie może być lepszego prezentu.
Ja się tak zastanawiam, gdzie wyparowali ci goście z Mega City, ale no przyjdą tu na pewno.
No i powiedz mi, Rafa, jedną rzecz. Jaki my mamy plan na dalszy etap tego meczu? Co będziemy robili?
No plan jest oczywiście taki, że liczymy, że ktoś przyjdzie do nas, bo mamy strefę. Później przechodzimy na statek w kolejnym podejściu, a później dobrze by było wygrać grę.
W takim razie trzymam kciuki za nasz plan, oby się spełnił.
Ej, znowu się ktoś odrodził w tamtym miejscu, więc oni mogą tutaj do nas przylecieć.
Czy ty to widzisz? To auto przejeżdżało, ale Są na stacji, stary, są na stacji, pa, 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 pa. Chłop prawo jazdy w lejsach wygrał, bo w drzewo wjechał.
Ej, w końcu są, ale oni chyba idą po Co oni robią? Ej, oni sobie tak przelecieli, jeden chyba jest na motorach, tak mi się wydaje.
Ja go widzę, mam go na tam. On skoczy na jump pad, prawdopodobnie. Ta, wskoczył, ale gdzie leci?
Ej, on chyba się na nas popatrzył, ale nie jestem pewien. Także widzowie, no można sobie kupić takiego skina i nie martwić się o nic, bo nie wiem, człowiek jest niewidzialny.
Znowu wskoczył na jump pad. Ja tutaj nie mogę tak daleko patrzeć. Ej, oni niestety nie idą w naszą stronę. Chociaż? Ej, nie wiem, on jeszcze raz się odbije. Zobacz tam w lewo teraz.
Ta, oni tam są cały czas, stary. Oni tam są i pytanie właśnie, gdzie oni lecą.
Panowie, lećcie do nas. No tutaj trzy bociki chodzą, darmowy lód. Ajajaj, przeszli dalej, są pod górką, więc raczej tu nie przyjdą.
Ja mu tak wchodzę lekko za plecy. O, ustawię się dokładnie tak jak on. I ty też możesz się tak ustawić Zakrzak, jakoś tak wzdłuż.
Dobra, czekaj, wyłączę sobie tylko chodzenie. O! Jesteśmy trio, trio, trio na duo gramy.
Teraz najważniejsze jest to, żeby strefa poleciała w taki okrąg do nas.
No, czy to się zdarzy? Czy to się zdarzy? Widzowie, obstawcie teraz w komentarzu. Zobaczymy, kto trafi.
Sprawdźmy, co się tutaj wydarzy i wygląda na to, że nie mamy strefy. Ale będą jeszcze przechodzić tędy. Ej, jedzie, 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 jedzie ktoś! Jedzie ktoś, stary!
No widziałem, no i przejechali obok nas, dosłownie metr.
I jeszcze goście są po drugiej stronie, nie? Patrz, jeszcze goście po drugiej stronie tam są.
Ej, czy ty czaisz bazę, że chłop przejechał obok nas i myślał, że my jesteśmy botem? Ty, Rafa, ktoś bije, stary. Nie wiem, czy ty to widziałeś.
Ej, właśnie, widzowie, ktoś nas tutaj obił, tylko nie wiadomo, o co tutaj chodzi. My jesteśmy... Ej, gościu, proszę nas nie...
To jest bot.
Ty, patrzcie, ej, jak to jest teraz świetnie! Patrz!
On, stary, nas chroni. Ej, to jest dobre. Ale to jest bocik, więc trzeba go walnąć.
Tak, wydaje mi się, że musimy go wyeliminować, ale to jest... Ej, ktoś tam wszedł jeszcze, ktoś tam wszedł. Udawaj, udawaj, stary, udawaj, udawaj.
Udaje, udaje, udaje. On tam biega między półkami sklepowymi i nie jestem pewien, czy się na mnie nie patrzy, stary. Bo on tak... No czekaj. Ej, to jest dziwne.
Wygląda na to, że ktoś wziął zlecenie na Zakrzaka.
O, bije, bije, bije.
A jeśli... Tylko skąd on to bije?
Ze sklepu, on ma 9 HP. On ma 9 HP, stary.
Dobra, to ja go też daję.
Dokładnie 9 HP.
Leży, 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 leży. Ej, ale oni się nabierają. My tutaj lecimy do Bendera. Zakrzak, trzeba poeliminować te macy i musimy sobie znaleźć jakieś leczenie czy cokolwiek. Wygląda na to, że mamy teraz strefy, więc wygląda to naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Bender chodzi razem z nami. Zakrzak sobie łowi ryby. Zakrzak, żeby cię tam ktoś nie zauważył. Dobrze by było tutaj pokasować te macy i wejść do budynku. Ja wchodzę do budynku. Jak możesz, to pokasuj macy. O, gościu, gościu, udawaj Zakrzak tam, udawaj tam. Ja się ewakuuję stąd i oni mnie pewnie nie znajdą, więc na luzie.
Już będę udawał, <laughs> tylko akurat nie mam jak wyjść na pomost, muszę tutaj tyłem wyjść. Ja jak coś, gdy oni zaczną do mnie strzelać, to nic nie zrobię, bo nie mam nawet maców.
Ej, stary, ja jestem tylko akurat tam po drugiej stronie są goście. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale dokładnie, dokładnie tam są goście za tą moją rękawicą. No i co? Ja sobie stoję, Zakrzak możesz eliminować tam jakby co.
W takim razie, widzowie, Bendera odsyłamy ekspresowo do lobby. Może nie tak ekspresowo, ale został on odesłany. I teraz pytanie, jaką ja tutaj mam zabrać emotkę? Kraba chyba będę udawał, no a co, no to pasuje.
A wiesz, że goście po drugiej stronie, dokładnie tam, biją się cały czas. Myślałem, że ten gość zeskoczy z budynku. Szkoda, że nie mam tego karabinku, bo bym go tylko jedną pesteczką tak, no, jakby to powiedzieć, no dałbym mu jedną.
Dałbyś mu pestkę, kolega by wtedy sobie upadł. No i co? Ja tak tutaj obserwuję. Ja na pewno jestem bardziej narażony na, że tak powiem, na zginięcie, na dostanie hita niż ty, bo ja jestem w trochę bardziej otwartym miejscu, ale w sumie Bender na statku to ma sens. No bo co, przyleciałeś, rozwaliłeś się i stoisz sobie na swoim statku, no nie?
Właśnie Bender na statku ma mega totalnie duży sens, dlatego że no każdy od razu sobie to skojarzy, a tam w miejscu, w którym właśnie mamy NPC-ta, no to tam kojarzysz sobie, no tam jest sprzedawca, a tutaj być może, widzowie, być może ktoś tutaj przyjdzie, jeśli nie, no to zostawimy sobie ostatnich gości, zagramy 2 na 2 i będziemy udawać, zobaczymy, być może się ktoś tam nabierze.
Raz się zdarza, że ktoś się nabiera, raz zdarza się, że ktoś cię od razu eliminuje, bo jest taki, no, jest taki chętny na wina, tak to powiem.
Mam tu kogoś Zakrzak, miałem kroki. Ej, widzowie, zaczyna się bardzo dobrze. Co ciekawe, nie mamy strefy, ale dalej będziemy na Mega City, więc tutaj nic się za dużo nie zmieni. Tylko gdzieś tutaj pode mną są goście.
No ja tak patrzę w twoją stronę, w sumie jedyne co widzę to rozbity ekran, więc... Ej, tyrolka! Chyba będą u góry.
Idą, są u mnie, są u mnie, ale czemu on do mnie bije? No, Zakrzak, musisz pomóc, bo oni do mnie od razu tutaj, no co za goście w ogóle, co to w ogóle ma być?
Biało, biało mu dałem, słuchaj, on zapłaci za to i to bardzo srogo, więc lepiej, żeby kolega tutaj, no lepiej, żeby do nas już nie podchodził, tak? Ja mu radzę lepiej zostać tam, gdzie był.
Ej, ale czemu ci ludzie tacy są? Ja nie rozumiem tego, ale oczywiście widzowie wyjaśnimy ich za to. Nie wiem dlaczego, ale nie mogę się w ogóle wspinać. Co jest z tą grą?
Stary, ja naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje, ale wiem, że ten chłop jest tu. Tu, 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 tu. On może zaraz tą skrzynkę otwierać, zaraz zobaczymy i go wtedy jak go czepnę z tego pistoletu, to będzie miał, no.
Dobra, ja sobie znajdę może coś do leczenia, dobrze by było. Chociaż tutaj jest automat z leczeniem, z tego co widziałem wcześniej.
Ej, czaisz, że strzeliłem, bo myślałem, że to jest jego głowa, a to nie wiem, co to było, ale to nie był niestety on, a byłem pewny, że będzie leżał. O, Rafa, on chyba nam... Czekaj, na nas leciał? Nie jestem pewien, ale tak jakby leciał w naszą stronę. Ta, on... Gdzie on jest? Leci do nas! Uwaga! Stary, dawaj mu laser, jak tu tylko przyjedzie. 30, 60...
Chodź tu, bociku. Ładnie, ładnie. Co?
No ładnie, tylko ja dostałem, nie?
W ogóle ja się zdziwiłem, bo ty go zboksowałeś, on nagle ci dał jakiegoś one-shota, ale na szczęście leży, dobranoc, idziemy trollować dalej.
Ej, 91, pięknie, pięknie, dawaj go, Zakrzak, dawaj go.
Ziomek, podaj mu ścianę, moja ściana, jest boks, jest boks, stary. Pyk. Aha, to niezły pyk. Słuchajcie, widzowie, mamy niesamowitą taktykę, mianowicie ja walczę z nim u góry, Rafa mu walnie kolapsa, no i elo.
No tylko stary, ja tutaj już tyle kolapsuję. Dobra, chyba leci, chyba leci.
Chyba tak, bo budować nie mogę, <laughs> chyba tak.
No i nie ma go, nie ma go, skolapsowany.
Ty wchodzi coś, wchodzi coś, wchodzi. Stuwa, zero ma. Zero, leży, dobra, do spania.
Ej, on gra na 2 te, nie? <laughs>
Ty ludzie <laughs> grają tylko na te pistole.
165.
Nice.
Bo to się zrobił jednostrzałowiec. O, powaliłem kogoś, nie wiem jak, ale powaliłem. Ej, uważaj, bo w krzaku są. 85. Ej, w tym samym momencie chyba, ja nie wiem.
Ja mu wywaliłem za 153. Ach, jaj, to jest potęga.
A i jeszcze jedno, jeśli mogę was prosić, wpiszcie jeszcze dzisiaj kod Ewela do sklepu, ponieważ on wygasa co 2 tygodnie. Sprawdźcie, czy go macie. Wbijajcie jeszcze koniecznie na moją najnowszą mapę, tutaj macie do niej kod.
No chłopaki, co teraz zrobimy? Ja im idę tak sprytnie tutaj. Zajdę ich na plecy, stary, i ich walnę. Ty, jestem, jestem! Pyk! Przecież to był headshot. Nie, to był... On powinien leżeć.
Ej, czuję się, jakbym grał jakiegoś, nie wiem, turniej, coś.
Leży, leży. Dawaj drugiego...
Dostał.
Udawaj krabika.
Prawie dostał. Chodź tu, gościu. Ojojoj. Mam go w boksie. <laughs>
Chodź tu, cwaniaczku. O stary. O stary. Ale dym, ale dym, ale dym! Dziękuję.
Tak jest, widzowie, o to chodziło. Wbijajcie na te odcinki, subskrybujcie kanał Kod Ewela w sklepie, wbijajcie na te filmy i trzymajcie się, na razie.